Dzień dobry, a teraz o mszach świętych wieczystych. Ja jestem taki katolik, a dowiedziałem się o nich nie tak dawno, że takie coś jest. Zakony misyjne, czyli na przykład zakon księży werbistów, za zgodą papieża odprawia msze święte wieczyste. To jest coś takiego, że daje się 20 zł, wpłaca się na ich konto. Oni są na przykład w Warszawie, przyjmują takie coś, ale takich zakonów jest wiele. To są zakony misyjne. I oni obiecują, że za te 20 zł, to jest suma minimalna, to jest wartość tego obrazka, który oni przyślą, ze znaczeniem od kiedy zaczną się te msze święte wieczyste. I oni obiecują, że oni do końca świata będą się modlić w tej intencji. W tej intencji, o którą się poprosili. Msze święte wieczyste. I to nie jeden raz dziennie, tylko wszyscy zakonnicy modlą się 7 razy dziennie do końca świata w intencji zgłoszonej do mszy świętych wieczystych. Uważam, że zdecydowanie warto. To jest 20 zł jest minimalna suma, jaką trzeba wpłacić, żeby to się zaczęło dziać. Oni wpisują człowieka na listę darczyńców i za tych wszystkich darczyńców się modlą. Oni nie wymawiają imienia, nazwiska, tylko ogólnie za wszystkich darczyńców modli się cały zakon. 7 razy dziennie na całej kuli ziemskiej, to są zakony, które nie tylko w Polsce są. Zachęcam. Jak ktoś chce zobaczyć msze święte wieczyste, jak to zrobić, to to jest konkretna instrukcja w internecie, wystarczy wprowadzić i wszystko wiadomo, jak to zrobić. Nie trzeba jechać do Warszawy, wystarczy wpłacić na konto, oni potem przysyłają taki obrazek z stwierdzeniem, od kiedy takie msze święte się zaczęły. Życzę wszystkim miłego dnia, samych radości. Dobry Boże, pobłogosław nam wszystkim. Udzielam wszelkiego błogosławieństwa. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i świętych, wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.